Ja i ty.
Tada! Zamki i wampiry! Żadna gra na świecie jej nie dorównuje. Poważnie, mega jest!
Tak, <laughs> czadowa.
Nuda! Izadoro, poćwiczymy układ?
Jasne! Możesz mnie nauczyć?
Woohoo! Woohoo!
Ech, nie cierpię V-popu!
Oj, właśnie, ja też. O!
E?
<laughs> Sorki.
<laughs> Spoko, możecie to robić gdzieś indziej?
Gwiazdy świecą jasno, więc nie czekaj, tylko tańcz.
Dobrze. Chodźmy, Izadoro.
Kiedy księżyc wzejdzie, słońce schowa się. Rozwiń skrzydła wraz, bo miasto wzywa, śpiewaj ze mną. Ja i ty, to dobrze brzmi, bo razem mamy moc rozświetlić noc.
Woohoo!
Zamknij oczy, pozwól ponieść się, więc poczuj moc, niech tańczy świat jak my.
Pamiętam układ! Ja też!
A, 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 a. A, a, a. Gwiazdy świecą jasno, więc nie czekaj, tylko
<laughs>
O Mari, zatańcz z nami!
tańcz.
Nie, dzięki. Chciałem się napić.
Rozwiń skrzydła wraz, bo miasto wzywa, śpiewaj ze mną.
I pięć, sześć, siedem, osiem!
Ja i ty, to dobrze brzmi.
Au!
No!
Przepraszam.
<laughs> Musicie jeszcze poćwiczyć.
Izadora tańczy trochę za wolno.
Co? Ty zbyt szybko!
O Mari, kto ma rację? Ja?
Tańcz, kiedy księżyc wzejdzie, słońce schowa się. E, e. Rozwiń skrzydła wraz, bo miasto wzywa, śpiewaj ze mną.
Wiecie, to szło jakoś tak.
Ja i ty, to dobrze brzmi.
Omari, pośpiesz się! Wyrzuciłem szóstkę i znalazłem sekretne przejście! Omari, ruchy!
E, wybaczcie, chyba musicie same to rozgryźć.
Niech tańczy świat jak my.
Omari, co ty tam robiłeś tak długo?
A, a. Gdzie, e, e.
Ja przyspieszam, ty zwalniasz.
Rozwiń skrzydła wraz, bo miasto wzywa, śpiewaj ze mną.
Zgadza się?
Ja i ty, to dobrze brzmi, bo razem mamy moc rozświetlić noc. Zamknij oczy, pozwól ponieść się, więc poczuj moc, niech tańczy świat jak my.
Au!
O, było blisko. Prawie nam się udało.
To łatwe. Musisz tylko zrobić tak.
Wiem, bardzo się staram! Nie potrafię tańczyć tak szybko, jestem tylko pół wampirką.
E, e. Rozwiń skrzydła wraz, bo miasto wzywa, śpiewaj ze mną.
Pięć, sześć, siedem, osiem.
A, a, ła, a, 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 a.
Wow! Coś podobnego.
Rozwiń skrzydła wraz, bo miasto wzywa, śpiewaj ze mną. Ja i ty, to dobrze brzmi, bo razem mamy moc rozświetlić noc. Zamknij oczy, pozwól ponieść się, więc poczuj moc, niech tańczy świat jak my. A, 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 a.
Tak! Udało się!
O Mari!
Noc. A, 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 a.
Wspaniale! Mój brat jest najfajniejszy na świecie! Tak!
Ja i ty. Licz noc. Zamknij oczy, pozwól ponieść się, więc poczuj moc, niech tańczy świat jak my. A, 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 a. Więc poczuj moc, niech tańczy świat jak my.
Może Wipop nie jest aż taki słaby?
A, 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 a. Ła, a. Więc nie czekaj, tylko tańcz, kiedy księżyc wzejdzie, słońce schowa się. E, e. Rozwiń skrzydła wraz, bo miasto wzywa, śpiewaj ze mną. Ja i ty, to dobrze brzmi, bo razem mamy moc rozświetlić noc. Zamknij oczy, pozwól ponieść się, więc poczuj moc, niech tańczy świat jak my. A, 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 a. Więc poczuj moc, niech tańczy świat jak my. A, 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 a. Ła, a, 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 a.